Hejka wszystkim, witam serdecznie na moim kanale. Eee, z tej strony Elsa. Dzisiaj wam pokażę, jak dzisiaj będzie odcinek o warzywach. W- Wiecie, co to są warzywa? Warzywa to y, są na przykład jak pomidory, sałatę, kapustę, e, no i różne takie inne. Mm, No i dzisiaj e, z tej okazji warzyw e, po prostu będziemy e, no wiecie, występować, różne akcesoria będą, czy coś takiego. Ale najbardziej z tych warzyw to uwielbiam najbardziej, wiecie jakie warzywa? Paprykę i koktajlowego pomidorka. Wiecie, co to jest koktajlowy pomidorek? Trochę dziwnie to brzmi, ale pewnie wiecie. Okej. No i tak to. Mm, Ja jako Elsa teraz idę wybudować domek. Może jest e, jakiś update nowy, e, e, więc którego nie widziałam. Może jest jakiś nowy dom, no to zbudujemy, ale nowy wątpię, żeby był, więc zrobię em, y, taki, jaki będzie. Mhm. A jeszcze pamiętajcie o subskrypcji i łapencji. A jeszcze wam y, powiem jedną rzecz, że będzie nowy, y, nowy y, konkurs y, na sklepie Lidl i Biedronka będą Black Weeks. Black Weeks będzie naprawdę. Bardzo serdecznie pozdrawiam na, e, bo po prostu świetny jest ten e, Black Weeks. E, Możecie się cieszyć Black Weeksem, e, bo on jest naprawdę bardzo fajny, lecz przyjazny. Okej, zbuduję sobie ten domek, no bo nigdy go nie miałem. A na dole muszę wypróbować, bo jest sauna oczywiście w nim, więc sobie do niego, tego fajnego I do tej fajnej sauny pójdziemy, rozgrzejemy się. A w tym czasie e, wam powiem dalej, bo e, jest, jak jest Black Weeks na Lidl i Biedronka razem ze mną to stworzyli, to tam ten y, Black Weeks jest do minimum rabatu na pięćdziesiąt pięć procent. Możecie być zachwyceni. A i do tego Black Weeksu mamy takie bardzo fajne, takie pudełeczko, foremka, taki marker, że mogę wam przesłać. A wy możecie to znaleźć wtedy, lubię Biedronce, taką kulę możecie znaleźć. Dobra, to były tylko te dwie rzeczy, wam pokazałam, które mogą być do Black Weeksu, możecie tam znaleźć w Lidlu albo Biedronce. Polecam oczywiście. Um, a czasami jak nie znajdziecie, no to trudno, wasza sprawa. O, ktoś do mnie przychodzi. Witam serdecznie. Drugi widz w tym filmie. Dzień dobry, dzień dobry. E, dzień dobry. Dzień dobry. E, widzu. Mm, no oczywiście, że ja cię da, dam do rodzinki. Możesz sobie robić, co chcesz, tak. Możesz sobie robić, co chcesz. Możesz iść do sauny, możesz wszystko, wszystko. Będziesz błagał, błagał o moje wszelkie świętości. A gdzie ty poszłaś, dziewczyno? O Jezus Maria. Co to będzie twój pokój? No dobra, jak sobie chcesz. A ja dziękuję serdecznie. Zapraszam do jutrzejszego Pana Kuleczki. A pojutrze będzie odcinek o, o promocjach. Dziękuję.